Rozwój polskiego sektora energetyki wiatrowej na morzu jest bardzo ważny nie tylko z punktu widzenia zapewnienia odpowiedniego udziału zielonej energii w miksie energetycznym Polski, ale również buduje on kompetencje, które mogą być wykorzystywane w różnych sektorach gospodarki w trakcie prowadzenia inwestycji nie tylko w Polsce, ale też w całej Europie. Region cały północny Polski może wyspecjalizować się w dostarczaniu kompetencji i technologii na potrzeby inwestycji offshore'owych, nie tylko prowadzonych w Polsce. Sam Bałtyk w tej chwili, jeżeli mówimy o roku dwa tysiące czterdziestym, zgodnie z Krajowym Planem na Rzecz Energii i Klimatu, przewiduje się, że udział będzie wynosił osiemnaście gigawatów, jeśli chodzi o energię wiatrową na morzu, natomiast potencjał jest oceniany, jak wynika z analiz, na około trzydzieści trzy gigawaty. Energetyka wiatrowa może też budować cały łańcuch wartości związany na przykład z tym, że energia ta może być wykorzystywana na potrzeby produkcji zielonego wodoru, czy na przykład na potrzeby centrów danych, które potrzebują ogromnych ilości energii w związku z rozwojem sztucznej inteligencji. Jednak aby ten sektor się mógł rozwijać, no są konieczne pewne zmiany, pewne usprawnienia, jeśli chodzi o, o procedury administracyjne. W tej chwili te procedury trwają zdecydowanie zbyt długo, do dziesięciu nawet lat, biorąc pod uwagę początek kreacji, podejmowania ostatecznej decyzji inwestycyjnej. W związku z tym trzeba wprowadzić usprawnienie, być może zmniejszyć ilość decyzji i zgód, które są potrzebne, być może połączyć niektóre zgody i decyzje, o które inwestor musi się osobno starać po to, żeby ten proces usprawnić, no i też przyspieszyć.